Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony znowu ja. A to jest następny odcinek z serii Zagrajmy w Harry Potter i Komnata Tajemnic. Eee, nie pamiętam, co robiliśmy w poprzednim odcinku. Chyba to było zadanie Scourge. Eee, ponieważ ostatni odcinek z Harry'ego Pottera, który będzie wrzucony, eee, bo dzisiaj jest dwudziesty siódmy czerwiec, Eee, będzie wrzucony dzisiaj albo jutro. Jezus, trzeba uważać na mikrofon. Mm, nagrywałem tamten odcinek w lutym i nie pamiętam, co my robiliśmy tutaj. Eee, tak. Eee, przepraszam za to, że w tym, w, ty, w tej serii, znaczy postaram się, czyli będzie trochę gorsza jakość audio. Eee, a czemu? Ponieważ eee, jakoś nie mogę doprowadzić do ładu Harry'ego Pottera. Eee, ponieważ kiedy wychodzę do pulpitu, to Harry mi się crashuje i nie mogę wyjść do pulpitu. Yy, jeszcze w następnym odcinku coś tam po popróbuję. Spróbuję to zrobić tak, żeby Audacity można było to nagrać. Ale dobra, idziemy dalej. Nie traćmy czasu. Yy, co my mamy zrobić? Z tego co pamiętam, w tym etapie gry to my mamy okraść Snape'a. Z tego co pamiętam. Nie pamiętam, które to było wejście. Chyba to jedno z pierwszych. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy pewnie się liczba yy, fasolek nie zgadza nam z poprzednimi odcinkami, ponieważ... O kurde. Po... Ło. Makler. Dobra. Yy, ponieważ yy, nie zasejwowało mi tutaj i przed wejściem...
Hej, Harry!
Nie, nie chcę pohandlować. I przed wejściem do...
To sala do lekcji eliksirów. Lepiej uważać na Snape'a.
No dobrze, kupko. <laughs> yy, po prostu nie zasejwowało mi, zasejwowało mi prosto po zadaniu Scourge. A zadanie Scourge, a potem, jak wiecie, pamiętacie chyba, jak chyba pamiętacie, że my tam potem, b, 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 potem poszliśmy sobie do, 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 Pójdźmy sobie do komnaty fasolek. I ja nie pamiętam, gdzie mieliśmy iść. Joskę, Snape, Scape. Joscape. Czy ja tu, czy tu? To tu chyba było. Tak mi się wydaje, że to było tu. Tu, tak wiedziałem. Dobrze. Wyzwanie jakby Skurge. Okradamy Snape'a. Bałem się zawsze tych misji. Tu chyba spadniemy bodajże, z tego co pamiętam. A nie. A jednak nie. Dobrze. Mm-hmm. Chyba to... Nie! No co to było? What the fuck? G G, brawo. Jezus. G G. Dobrze. No ojej. Brawo ja. Zapomniałem, że... Łap się! No! Jezu, czekajcie, muszę sobie zmienić ustawienia. E, regulacji? To. A, mam, mam, pfe, picie eliksiru mam na to. Ja chcę na spację. A wypiję eliksir Q. Okej. Okay. Boże, w ogóle możemy deptać te. O, widzicie, zdeptaliśmy. Jej, o kurde, one mnie gonią. What the hell. Dobra. To macie. Macie. A. Bo dobrze, pod... Bo... Ła! Nie wiem, czy dobrze poszedłem. Wróć. Tam był chyba jakiś sekret. O, o. Ochlik. Ochlik. Dobra, spadł. Y, dobra. Gdzie my mamy teraz iść? O! Tutaj! No. Tutaj! Tu był sekret, pamiętam. A nie! Do tego działał. Ale tam mi się wydawało, że był sekret. Okej. To znaczy my tu musimy... O Jezus! G G. Skórkę... A, wiedziałem. A? Że coś tu jest. Yy, uderzy skórkę Boomslanga.
Nie pamiętam, co my mamy w sumie już zebrać. A, ale coś mamy zebrać. O, szukamy, czy są sekrety. Czemu to się tak kręci? Dobra, może żeby nie spaść. Teraz. Bo Harry to le parkourman. Ło. Dobra, idziemy. Wow, już pięć minut nagrywamy. Ło. Czekajcie, czy mi się... Nie, dobra. Czy mi się tu nie odpaliły żadne... Ała, ała, ała. <laughs> Włos mi się wplątał w słuchawki. Co mi się dzieje? Dobra. E... Akurat teraz mam ochotę tak ponagrywać. O, widzicie? Karta. Nie, a tutaj jest ten. Pewnie tu będzie srebrno, z tego co pamiętam. Tak, wiedziałem. E, akurat mam teraz ochotę ponagrywać coś takiego przygodowego, czyli Harry Potter. Harry'ego Pottera. Ponagrywać. Chcę. No to se ponagrywam. Yy, bo chcę dokończyć tą serię, tak? Wcześniej... Yy, Okej. Okay. Yy, ja tu muszę jakoś otworzyć. Yy, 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 yy. No kurde. Kurde. Gin. Dobra, trzeba ciebie jakoś wypchnąć. Yy, ponieważ ostatnio skończyliśmy sobie... No nie skończyliśmy gry, tak? A trzeba skończyć grę. No właśnie. Dobra. Ten się obudził, trzeba go za uśpić, znaczy przewrócić, no ale jeden pies. Jeden pies. No. Cholera. Czekajcie, mi się da... Mi się wydawało, że tu było coś w środku. Wiedziałem! Kurde, a tam już zamknąłem to. Ja. A ja wiedziałem, że to coś tutaj jest. Zapomniałem sprawdzić. Okej. Właśnie. Ej, ale oni mogą strzelać! Dobra. Uff, idziemy. O, pamiętam to. Pamiętam. Znaczy, Harry, Harry'ego Pottera nigdy nie zapomnę. Tyle się nagrałem w tą grę. Tyle się w tym nagrałem, że tego się nie zapomina. Chciałbym, żeby to do mnie wyleciało. Jest taka możliwość? Nie ma takiej możliwości, na pewno. Hmm.
Bum, bum. Gi... Czekajcie. Coś tutaj jest? Halo, przepuść mnie. No. No. Jezus. Przecięłem go. Przecięłem go. Zapo- O, karta. Zapominam cały czas wejść tutaj, a tutaj są te korzenie wigen i kora... Nie, kora drzewa wi... Nie. No. Kora drzewa wigen i śluz gumochłona. Dawno, dawno nie grałem, dawno nie czytałem Harry'ego Pottera. Kurczę, wszystko zapominałem. Ohoho, mamy tego. Mamy zapis gry. Dobrze. Oje! Ech. Uwaga. Tu, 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 tu. Uwaga, czy trafię? Gol! No właśnie. Otworzymy sobie skrzynkę. Fasolki? Mile widziane zawsze. Fasolki dla mnie. Fasolki dla mnie. No dobrze. Tutaj sobie skończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Yy. Wróć. Mamy sekret. Haha. Nie umkniesz przede mną. Nie, nie, nie. Ile mamy kart? Zaraz będziemy mieć pierwszy klucz do sekretnego poziomu. Ale fajnie. No dobrze. <laughs> No dobrze. Eee, to byłem ja, a to było Zagrajmy w Harry Potter i Komnata Tajemnic. Do zobaczenia.